Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o pieniądzach. W studiu gość Daniel Kozłowski, Kancelaria Kochański i Partnerzy. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy sobie o chmurze. Nie o tych, które nam deszcz sprowadzają cały czas, ale o chmurze dla usług finansowych, bo w zasadzie to dotyczy każdego z nas, dlatego że każdy ma jakieś relacje z instytucjami finansowymi, z bankami. Za chwilę te dane, które są w bankach, najprawdopodobniej trafią na zewnątrz do tych chmur tworzonych przez zewnętrznych dostawców. I proszę mi powiedzieć, czy to z mojego punktu widzenia, takiego zwykłego użytkownika banku, będzie bezpieczne, czy nie?
W ogóle może powiedzmy o tym, że generalnie temat chmury nie jest tematem zupełnie nowym, on się gdzieś przewija od paru lat. Wszyscy słyszeliśmy o usługach świadczonych za pomocą chmury obliczeniowej. Ten temat jest nowy, natomiast w instytucjach finansowych, w tych bankach. I to jest temat, który przez wiele lat właśnie tutaj budził jakieś kontrowersje, obawy, również po tej stronie konsumenckiej. Ja uważam, że te rozwiązania chmurowe działają wyłącznie na korzyść konsumenta. Czemu się tak dzieje? Bo do tej pory wszelkie dane banku, wszelkie aplikacje, można powiedzieć całe otoczenie informatyczne banku było trzymane w serwerach wewnętrznych banku. Oczywiście możemy sobie powiedzieć, że gwarantuje nam to pewien zasób bezpieczeństwa i daje pewną komfort tego, że wiemy dokładnie, jaki bank i w jakim być może miejscu przechowuje to dane. Jednak proszę zwrócić uwagę, no ta postępująca cyfryzacja życia, ta zwiększająca się ilość danych, ta potrzeba nowych aplikacji, nowych usług sprawia, że te systemy wewnętrzne, informatyczne banku nie zawsze wyrabiają, spełniają swoją rolę. Ale
No, co chwilę dostajemy takie komunikaty przecież od banków. Proszę zabezpieczyć się w gotówkę na przykład, bo będziemy prowadzić prace serwisowe w aplikacji, robić to, zmieniać tamto. Czy jak to się przeniesie wszystko do chmury, to te dostępy do tych aplikacji, do różnych funkcji będą sprawniejsze, wygodniejsze?
Zdecydowanie tak. To jest tak naprawdę kwestia zwiększenia mocy obliczeniowej. Chmura to jest oprócz oczywiście modelu tej świadczonej, oprócz oczywiście tego modelu świadczonej dla banku chmury, to jest przede wszystkim zwiększenie mocy obliczeniowej, co wpływa oczywiście na tego użytkownika końcowego, czyli konsumenta. Drugą istotną kwestią, i to jest chyba kwestia, która budzi najwięcej kontrowersji, to jest mianowicie bezpieczeństwo tych danych. No bo każdy z nas czuje się komfortowo, myśląc, że te dane, tak jak już mieliśmy okazję wcześniej wspomnieć, przechowywane są w banku, w lokalizacji, którą bank nam jest w stanie wskazać. Teraz mówimy troszeczkę o innej sytuacji, bowiem mówimy o sytuacji, w której, zakładając oczywiście, że mamy do czynienia z określonym zewnętrznym modelem chmurowych, te dane przechowywane są w centrach danych Które należą już nie do banku, ale do dostawcy usług chmurowych.
No dobrze, panie mecenasie, ale to proszę mi w takim razie powiedzieć, które centrum danych jest bardziej zabezpieczone i lepiej strzeżone? To w banku, czy to u zewnętrznego partnera? Ja nie wiem, czy tam będą jacyś strażnicy z bronią <laughs> długą na przykład, ale generalnie no to musi być pilnowane, alarmy, monitoringi i tak dalej. Które jest lepiej zabezpieczone?
Do tego właśnie zmierzam. Nie chciałbym reklamować żadnego konkretnego dostawcy usług chmurowych, ale takimi wiodącymi dostawcami usług chmurowych są globalni dostawcy. To jest Google, to jest Microsoft, który poczynił ostatnio ogromne inwestycje w Polsce, więc zatem jeżeli spojrzymy na profil ich działalności i dostrzeżemy fakt, że ich głównym celem działalności jest właśnie przetwarzanie wyłącznie tych danych oraz zapewnienie ich bezpieczeństwa, to odpowiedź również dla konsumenta powinna być dosyć oczywista. To znaczy dane zabezpieczone przez podmiot globalny, zajmujący się wyłącznie przetwarzaniem i ochroną danych informacji oraz danych, prawdopodobnie zrobi to lepiej niż wewnętrzne systemy informatyczne poszczególnych instytucji, co nie oznacza, że nasze oczywiście dane w tej chwili są niebezpieczne.
No za chwilę będziemy mieli sieć 5G, która będzie jeszcze więcej danych pozwalała nam przetwarzać, więc pewnie te chmury będą musiały w sobie kumulować jeszcze więcej tych danych. No i stąd pewnie im większe centrum usług takich, lepiej sobie z tym poradzi. Ale ja zastanawiam się nad jedną rzeczą. Czy panie mecenasie nie jest trochę tak, że my sobie myślimy, no dobrze, bank i tak o nas wie już wszystko, a teraz przeniesiemy te dane do chmury, takiego Google'a, no to Google będzie wiedział już o nas zupełnie wszystko, chociaż i tak pewnie wie dużo.
<laughs> Dokładnie, panie redaktorze, myślę, że na koniec dnia i tak Google już wie o nas wszystko z racji, że jest najbardziej rozpowszechnioną przeglądarką na świecie. Natomiast zupełnie poważnie, to nie jest tak, że te dane trafiają w próżnię. To znaczy one są, po pierwsze, centrum przetwarzania tych danych jest nam wcześniej mniej więcej, ta lokalizacja jest znana. Po drugie, wiemy, jaki podmiot może ewentualnie przetwarzać te dane. Po trzecie, mamy bardzo rozbudowane i myślę wszystkie znane wszystkim w Polsce regulacje prawne, jak chociażby RODO, które zapewniają właściwą ochronę tych danych. Dodatkowo proszę zwrócić uwagę, że w przypadku banków mamy do czynienia jeszcze z tajemnicą bankową, która jest również ściśle regulowana i skrupulatnie chroniona przez banki, a co za tym idzie, ta ochrona będzie równie skrupulatnie wymuszana w stosunku do dostawców usług, a dodatkowo potwierdzi to nam na pewno Komisja Nadzoru Finansowego, która czuwa nad całym tym procesem.
No to taki policjant stojący na straży bezpieczeństwa danych i nie tylko. A proszę mi powiedzieć, jest to nam w ogóle potrzebne?
To jest nam niezbędne.
Bo zastanawiam się, czy to jest tak, że my musimy przenieść się na tę chmurę, czy możemy trwać w tym, co mamy?
Chmura jest...
Czy dojdziemy do jakiejś granicy i się wywrócimy wtedy?
Dokładnie tak, to znaczy my musimy zacząć korzystać z rozwiązań chmurowych, jeżeli chcemy poprawienia jakości naszych usług oraz tak naprawdę utrzymania tego status quo, jeśli chodzi o koszty dla samego konsumenta. Tak? To znaczy się, biorąc pod uwagę, jak rynek jest konkurencyjny, jak szybko się rozwija, ciężko sobie wyobrazić, żeby jakiś bank mógł nie zainwestować w rozwiązania, które poprawią jego konkurencyjność lub obniżą koszty.
Bo dobrze myślę, jeżeli bank dalej by musiał inwestować nie w chmurę na zewnątrz, czy współpracować z zewnętrznym dostawcą, a sam rozwijać serwerownię, zabezpieczać je i wprowadzać inne różne udogodnienia, to na końcu cena detaliczna za prowadzenie rachunku dla mnie na przykład byłaby wyższa niż będzie w przypadku korzystania z usług chmurowych?
Taki niestety, w tej chwili jeszcze ten trend nie jest dostrzegalny, ponieważ ta skala jeszcze nie jest tak wielka, ale to jest trend, który obserwujemy już na zachodzie Europy. To znaczy, o ile w Polsce wciąż chmurę w bankowości, w finansach traktowaliśmy jako swoistą nowinkę, o tyle na zachodzie Europy czy w Stanach Zjednoczonych to jest już niejako konieczność właśnie ze względu na ograniczenie kosztów tej działalności i nieprzerzucanie pewnych kosztów na klienta.
No ale przecież mówi się o tym, że nasz rynek bankowy technologicznie jest rozwinięty bardzo i niektóre rozwiązania funkcjonujące w Polsce są tymi jednymi z pierwszych na świecie. A to okazuje się, że w przypadku tej chmury to niekoniecznie tak jest, że my to jednak czerpiemy z zachodu, a nie na odwrót.
To prawda, ale w tym przypadku chmura nie jest, albo ograniczenie rozwiązań chmurowych nie jest, przyczyna nie leży po stronie banków, przyczyna leży bardziej po stronie otoczenia regulacyjnego, które w ostatnim czasie dosyć istotnie się zmieniło, ale trzeba też przyznać, że zmieniła się mentalność samych bankowców i podejście. Ja myślę, że to wiele przykładów udanych wdrożeń chmurowych w innych krajach, pokazujących, jak bardzo bank może stać się konkurencyjny i tańszy w funkcjonowaniu dzięki implementacji właśnie takich usług.
A my już do tej chmury, mówiąc tak najogólniej, przyzwyczailiśmy się, że nasze dane są właśnie w chmurze, że instytucje finansowe za moment będą z tego korzystać, no bo kiedyś jak chcieliśmy coś naszego wykorzystać z dokumentów, no szliśmy do komputera, zgrywaliśmy sobie na pendrive'a czy na płytę i musieliśmy to wydobyć z dysku na komputerze. A teraz w telefonie mogę się podłączyć czy zalogować do swojej chmury stojącej w domu u mnie, czy wykupionej gdzieś i mieć to w dowolnym miejscu na ziemi.
Ja myślę, że to jest taki naturalny proces implementacji tych rozwiązań chmurowych, ale też korzystania z tych rozwiązań chmurowych. To znaczy, tak jak Te rozwiązania zapewniają w sensie prawnym pełne bezpieczeństwo ze względu na regulacje dosyć rozbudowane i od dawna działające. Proszę również pamiętać o tym, że to nie jest tak, że my dane po raz pierwszy oddajemy do dyspozycji podmiotom trzecim. My to robimy od zawsze, tylko w tym przypadku nie będziemy tych danych oddawać podmiotowi powiązanemu z bankiem, tylko podmiotowi niezależnemu, ale wciąż w pewien sposób kontrolowanemu przez nadzór finansowy.
No tak, no bo jak robimy sobie backup swoich danych w chmurze gdzieś, no to u kogoś, prawda?
Tak jest.
Zastanawiam się, ile czasu nam to zajmie jeszcze, tak puentując naszą rozmowę. Jak długo potrwa ten proces tworzenia tej chmury, wdrażania czy przenoszenia tych wszystkich danych z banków do zewnętrznych dostawców?
To się już dzieje. Ciężko określić horyzont czasowy, natomiast patrząc na przykłady tych zachodnich wdrożeń chmurowych, można się spodziewać, że jeżeli przyjmiemy, że ten moment startowy właśnie nastąpił teraz, to za około 2-3 lat możemy mieć uchmurowienie na poziomie krajów zachodniej Europy, Niemiec, być może Francji.
A to znaczy jaki wskaźnik? Czy nie wiem, 10, 30, 70% banków dane swoich klientów będzie trzymało w chmurach? Jak to może wyglądać?
To jest około 50%.
A czy to jest tak, że my za jakiś czas dojdziemy do 100%, od tego nie ma odwrotu? Czy pozostaną banki na przykład, czy instytucje finansowe, które będą trzymały dane swoich klientów jednak na tych serwerach u siebie gdzieś tam w podziemiach?
Ja myślę, że żaden komercyjny bank w Polsce nie jest w stanie utrzymać własnej infrastruktury informatycznej, jeżeli chce być konkurencyjny w przyszłości w stosunku do banków, które w pełni zastosują rozwiązania chmurowe.
No dobrze, to jeszcze jeden wątek mi tak wpadł do głowy, prawny. Czy jeżeli doszłoby do utraty tych danych, zdarza się, że gdzieś te dane wypłyną, wyciekną, no to dla mnie podmiotem, do którego ja mam wnosić reklamację, czy domagać się odszkodowania, będzie bank, czy będzie ten podmiot zewnętrzny, który świadczy usługi dla banku?
W stosunku do klienta zawsze będzie to bank.
A co bank zrobi, to już jest inna sprawa, tak?
Tak jest.
Dziękuję pięknie. Daniel Kozłowski, Kancelaria Kochański i Partnerzy.
Dziękuję.
Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję panu.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.